Justyna Mieszalska, prezes Centrum Medycznego Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego, lider w ochronie zdrowia. Pani prezes, jakimi działaniami Centrum Medycznego W U M chciałaby się Pani pochwalić? Jakie są najbliższe plany?
Ponieważ jesteśmy jednostką ochrony zdrowia, która funkcjonuje na rynku wiele lat, właściwie połowę czasu, które wprost funkcjonuje na rynku, czyli dwadzieścia lat, a ja w ochronie zdrowia od dwudziestu trzech lat, w związku z tym profilaktyka jest moim takim elementem, który to, to towarzyszy mi codziennie i na co dzień od tych dwudziestu trzech lat. Dlatego wszystkie działania, które są nastawione na profilaktykę, począwszy od opieki przedporodowej, skończywszy na opiece dla seniorów, są na moich, naszych sercach i w sercach lekarzy, którzy pracują w centrum na co dzień. To są lekarze P O Z u, czyli podstawowej opieki, to są lekarze specjaliści, to są lekarze stomatolodzy, którzy wydaje się, że są bardzo odlegli od profilaktyki, ale nie ma nic bardziej mylnego jak opieka stomatologiczna nad naszymi maluchami, nawet dziećmi, które jeszcze nie mają zębów. W jaki sposób myć jamę ustną, w jaki sposób myć dziąsła niemowlaka, który nie ma zębów, w jaki sposób pielęgnować nasze dzieci, w jaki sposób troszczyć się o osoby dorosłe, o seniorów, którzy z nami mieszkają, a też o seniorów, których mamy w rodzinie, ale z którymi nie mieszkamy. Opieka zdalna jest nam też bliska. Tutaj dzisiaj dużo było mowy o nowoczesnych technologiach, więc opieka zdalna nad seniorem też jest formą profilaktyki. Działania, które podejmujemy, to też działania z fundacjami, które są w centrum medycznym, ale też w centrum naszego uniwersytetu, czyli Fundacja Ronalda McDonalda, która prowadzi szereg działań skierowanych do dzieci, ale też dla osób dorosłych. Sama nazwa Fundacja Ronalda McDonalda może nie kojarzy się wszystkim z profilaktyką, bo kojarzymy ją z niezdrowym właśnie jedzeniem, ale nic bardziej mylnego, bo fundacja prowadzi piękne i prozdrowotne i prorodzinne działania profilaktyczne, ale też otacza opieką właśnie rodziny e, dzieci, które przebywają długo w naszych szpitalach, w naszym szpitalu pediatrycznym. E, dzieci, które cierpią na różne choroby onkologiczne, niektóre niestety zostają e, na długo w szpitalu, dlatego jest wybudowany dom, w którym rodzice mogą za darmo przebywać w nim tyle czasu, ile to jest potrzebne. Dlatego program Stop Nowotworom jest tak istotny, bo badamy dzieci z naprawdę bardzo małych miejscowości. Tam, gdzie naprawdę mama nie będzie mogła dojechać do dużego ośrodka, do dużego miasta, a nawet do jakiegoś bardzo małego miasteczka, w którym będzie podstawowa opieka zdrowotna, żeby wykonać U S G dziecku, a tutaj fundacja dojeżdża z lekarzami z centrum medycznego do takiej małej miejscowości i każdy może przeprowadzić badania, które są mu potrzebne.
A później dostać skierowanie do, na dalsze leczenie, jeżeli to jest konieczne. I to są właśnie choroby nerek, to są różne nowotwory, które w początkowym stadium, kiedy jest wykryty, no, ma dużą szansę powodzenia.
Dzisiaj dużo mówimy na temat profilaktyki. Proszę powiedzieć, czy według Pani kobiety chcą się badać, czy chcą przychodzić na badanie, a jeśli i jak je do tego jeszcze bardziej zachęcić?
Kobiety dużo wiedzą o swoim zdrowiu, to kobiety dużo wiedzą w teorii o tym, w jaki sposób dbać o zdrowie, ale nie chcą się badać, bo nie chcą wiedzieć, że mają jakąś chorobę. Wolą temat odkładać na później, a zająć się zdrowiem swojej rodziny, pracą, swoimi dziećmi, jakąś pasją, a zdrowie i badania profilaktyczne zostawiamy na później. A później, kiedy jest już bardzo późno i często za późno. Choroby nowotworowe, czy to jest rak szyjki macicy, czy rak sutka, dowiadujemy się już w zaawansowanym stadium choroby. A z badań, które przeprowadzaliśmy w Centrum Medycznym, wynika, że wizyta u ginekologa kobiety często jako pierwszą odbywają wtedy, kiedy dowiadują się, że są w ciąży. I to jest zastraszające. Statystyki są bardzo przykre dla nas kobiet, bo my naprawdę w teorii jesteśmy świetne, tylko z wykonaniem jest bardzo źle, bo nie mamy czasu. Prokrastynacja jest naszym drugim imieniem. Bez przerwy wszystko odkładamy na później i przedkładamy zdrowie naszych najbliższych, naszą pracę zawodową, sukcesy, pasję nad to, żeby być, a żeby iść, zobaczyć, zobaczyć, czy z naszym zdrowiem jest wszystko dobrze. A traktujemy badania profilaktyczne jako już diagnozę, a przecież wiadomo, że ani choroba nowotworowa nie jest wyrokiem, ani cukrzyca nie jest chorobą, z którą nie da się żyć. Jest szereg chorób metabolicznych, z którymi można żyć i funkcjonować normalnie. Czy to choroby zakaźne. Teraz pacjenci żyją z wirusem H I V bardzo długo, mają darmowe leczenie. W związku z tym nie są ze społeczeństwa eliminowani tylko dlatego, że są chorzy. W związku z tym naprawdę na profilaktykę warto stawiać.
Jest jeszcze dużo do zrobienia, jeżeli chodzi o profilaktykę, a proszę powiedzieć, czy ta nagroda S H I O, czy to jest dla Pani taki bodziec do, do dalszego działania?
Jest to dla mnie ogromne wyróżnienie przede wszystkim, ale też takie zobowiązanie, że warto i zobowiązanie na przyszłość, że jednak droga profilaktyki jest drogą, którą należy podążać i angażować pod te skrzydła coraz więcej osób.